Tym razem nie spotykamy się w murach naszego teatru, ale właśnie tutaj, ponieważ zależało nam na odtworzeniu wyjątkowej, jedynej w swoim rodzaju atmosfery nadchodzącej premiery Dziewczyn z kalendarza. Akcja spektaklu bowiem rozgrywa się w murach i wokół idei Instytutu Kobiet. Czym jest ów Instytut Kobiet? No to jest przede wszystkim miejsce jednoczące kobiety, miejsce, w którym kobiety się spotykają, rozmawiają, plotkują, wymieniają przepisami najnowszymi kulinarnymi. Taka czysto kobieca sytuacja. Niestety w pewnym momencie w spektaklu sielankę małomiasteczkowej atmosfery zaburza choroba męża jednej z głównych bohaterek i jest to nowotwór krwi. My tym razem jako instytucja kultury postanowiliśmy nie tylko zrobić kolejną wspaniałą, wyjątkową premierę, ale chcielibyśmy zrobić coś więcej, sięgnąć głębiej i zaangażować się w pomoc. Dlatego właśnie nawiązaliśmy współpracę z Fundacją D K M S. Zapraszam teraz kierownika marketingu Teatru Muzycznego Mateusza Gigiewicza oraz rzeczniczkę prasową D K M S Magdalenę Przysłupską. Opowiedzcie nam o tej współpracy.
Dzień dobry. Szanowni Państwo, swego czasu telewizja H B O miała takie hasło More than television, więcej niż telewizja. F C Barcelona ma takie hasło More than club, więcej niż klub. A Dziewczyny z kalendarza, ten spektakl, to więcej niż musical. Drodzy Państwo, ta historia wydarzyła się naprawdę. Ta historia miała miejsce no już ładnych, dobrych parę lat temu, ale wydarzyła się naprawdę, jest oparta na faktach. I Szanowni Państwo, my i ta, to, to wydarzenie, to, ta pomoc prawdziwych kobiet i to, co je spotkało, bo ten spektakl jest pełen humoru, uśmiechu, ciepła, ale też, drodzy Państwo, ma w sobie no, pewne problemy, z którymi, z którymi bohaterowie się mierzą. Właśnie tak jak Kasia wspominała, nowotwór krwi jednego z głównych bohaterów. I drodzy Państwo, my także jako Teatr Muzyczny w Gdyni chcielibyśmy, chcielibyśmy zrobić coś na scenie, ale też i w realu, też i naprawdę. Chcielibyśmy pomagać i współ-, dlatego podjęliśmy współpracę z Fundacją D K M S, która to fundacja na co dzień zajmuje się pomocą osobom z nowotworami krwi i chcielibyśmy, żeby na naszym spektaklu, na Dziewczynach z kalendarza, fundacja była obecna, żeby zbierała wymazy, także w przerwie spektaklu, czyli poszukiwała dawców, e, szpiku, a w przerwie spektaklu opowiadała o swojej działalności i zachęcała, edukowała i to jest też nasz cel, który, e, który chcemy, chcemy zrobić. Oddaję głos Magdzie. Dziękuję.
Przede wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za zaproszenie na to wydarzenie, ale tym bardziej jestem wdzięczna za to, że pomyśleliście o nas, żeby zrobić coś więcej, żeby podjąć bardzo ważne społecznie tematy i zaprosić nas do promocji spektaklu, ale też do szerzenia idei dawstwa szpiku. Drodzy Państwo, tak jak powiedział Mateusz, ta historia wydarzyła się naprawdę. Mąż jednej z głównych bohaterek przegrał walkę z białaczką. Białaczką, która jest chorobą podstępną i okrutną, bo może dotknąć tak naprawdę każdego. Lekarze o niej mówią, że jest chorobą niezawinioną, bo chorują na nią i dzieci, i dorośli, i osoby, które prowadzą zdrowy tryb życia. Dlatego tak ważne jest, by o tym mówić i za to jesteśmy Wam wdzięczni, że możemy w takim miejscu opowiadać o idei dawstwa szpiku, ale też o tym, jak można pomagać. Od piętnastu lat Fundacja D K M S edukuje na temat dawstwa, buduje świadomość nowotworów krwi i, drodzy Państwo, w polskim rejestrze jest ponad dwa miliony dawców, z czego milion osiemset tysięcy to są dawcy zarejestrowani w Fundacji D K M S. dwanaście tysięcy osób już komuś pomogło, oddając krwiotwórcze komórki bądź szpik i dając szansę ludziom na życie. To nie są tylko cyfry, bo też to są po prostu ludzkie historie, o których za chwilę również usłyszycie. I bardzo dobrze o tym wiedzą, że ta idea ratuje ludzkie życie właśnie ludzie tworzący to wspaniałe miejsce, jakim jest Teatr Muzyczny w Gdyni. Dlatego razem będziemy promować ideę dawstwa szpiku, będziemy edukować, a podczas spektaklu zachęcać do rejestracji w bazie dawców. Zresztą dzisiaj również można to uczynić. Bardzo dziękujemy za to zaproszenie i gratulujemy, bo widzieliśmy już fragmenty, gratulujemy spektaklu i w ogóle pomysłu.
Bardzo dziękujemy i my również jesteśmy bardzo, cieszymy się z tej, z tej współpracy, drodzy Państwo, i liczymy na to, że będzie nie dwa miliony, ale trzydzieści osiem. Dziękujemy bardzo.
Jakiego w tym spektaklu zobaczyłeś, że postanowiłeś go tutaj wyreżyserować? Proszę bardzo.
No, samo zaproszenie było dla mnie, tak, tak prywatnie i tak zawodowo. Prywatnie to samo zaproszenie było niesamowite, że mogłem też znowu być w Gdyni i to pracować wśród przyjaciół i, i, i swoich mentorów z, ze szkoły i, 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 i to niesamowite jest dla mnie, że, że mogę tutaj być w tej roli. A zawodowo to jest spektakl, który taki musical nietypowy. On właściwie zaczyna się w miejscu, gdzie inne musicale się kończą. E, czyli no te nasze bohaterki są w, w tej sytuacji życiowej, kiedy wydawałoby się, że wszystko co najistotniejsze, co najciekawsze, co najbardziej wartościowe jest już za nimi, ale to się okazuje, że nie. Takim moim wewnętrznym przewodnikiem pierwszym to jest moja mama, która właśnie jest taką panią już w wieku dojrzałym, kto, kto, która właśnie organizuje sobie wycieczki, ona zwiedza, ona wystawy, ona, i, i to jest taki mój przewodnik, który, który właśnie też mi wyznacza, e, e, jak można, w którym kierunku iść i to jest super, ale, ale oczywiście ten musical też będzie miał to, co Gdynia uwielbia, czyli wspaniałe numery wokalne, cudowną choreografię, ale też praca nad nim jest dla mnie taką pracą bardziej, jakbyśmy robili troszkę spektakl dramatyczny, bo on opiera się na tych emocjach, na tej wewnętrznej tragedii bohaterek i, i, i głównie tej jednej i no i trzeba, wydaje mi się, bardziej niż w takim normalnym musicalu, gdzie, gdzie opieramy się na jakichś tam stereotypach musicalowych, tutaj trzeba zgłębić to, co w, no wnętrze tych, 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 tych pań i oczywiście ja jako mężczyzna stojący tutaj jako zawiadowca, no jestem przerażony.
Dojrzałym. Wnętrze tych postaci. Mhm. No właśnie, bo tutaj nawiązałeś do mojego kolejnego pytania, że trzeba o tym koniecznie wspomnieć, że tutaj większość głównych ról grają kobiety, co jest wspaniałe i, i rzadko się zdarza, jak wszyscy wiemy niestety.
Prawda?
<laughs> Przepraszam. I ja się ciebie chciałam zapytać, czy w związku z tym, mając przed sobą tę siłę kobiet, czy ty, czy ty jesteś bardziej zachwycony, czy przerażony jednak?
Nie no, przerażony to nie jestem, to, to był oczywiście żart. Ja zawsze, no kobiety, no trzeba powiedzieć, no są niesamowitą, nieskończoną inspiracją dla mnie i zawsze były w każdym spektaklu, który robiłem i, i, i też e, e, no tutaj myślę, że no co facet może powiedzieć o, o, o kobietach, to ta praca musi polegać na, na współpracy i, i będę się dużo uczył, dużo dowiadywał, ale też no, trzeba tym jakoś zawiadować, żeby ten kamień, który tam będziemy poruszali, żeby też nie powodował jakiejś lawiny, prawda? No, <laughs>
No tak, tak, tak. Rozumiem cię.
no, ale, ale trzeba będzie nad tym zapanować.
Musisz panować nad tym.
Natomiast oczywiście cały pomysł na spektakl jest. Już jesteśmy po pierwszych próbach, które w mojej opinii poszły bardzo fajnie i, i, i dużo się dzieje, ale też e, e, już się na tych próbach czegoś nauczyłem. To było super.
No sprawnie, tak. Działasz bardzo szybko, faktycznie. <laughs> A chciałabym teraz zaprosić jeszcze do nas Mirka Niebodajewa, który jest producentem oraz szefem naszej techniki. Chodź, Mirku. Ty nie chcesz, ale my chcemy. Weź mikrofon i odpowiedz na pytanie, o co chodzi z tą scenografią, że ona podobno będzie bardzo nietypowa.
Dzień dobry Państwu. E, tak, nietypowość scenografii będzie o tyle polegała, że będzie to wzgórze. Ale wzgórze, które w pierwszej fazie dla widza może wydawać się gdzieś tam niekończącą się łąką i po obrocie scenografii, bo cała główna scenografia będzie na obrotówce, Po prostu ukaże nam się, ukaże nam się wnętrze sali. Po kolejnym obrocie na przykład będziemy mieli kolejny element scenografii, który będzie w tym wypadku czy kwiaciarnią, czy jakby z drugiej strony innym, inną formą. Myślę, że Grzegorz Poleciński, który oczywiście jest autorem tego projektu, na pewno oczywiście w porozumieniu z, z Kubą, w ogóle cieszę się, cieszę się, że mogę z nimi pracować. Kubę znam tak naprawdę już wiele, wiele lat. I Poltka również, jego pierwsze produkcje w teatrze, że na pewno dadzą właśnie, ta dekoracja da taką szansę płynnego przejścia po prostu z, właśnie sceny w scenę, powiedzmy też nietypowego, bo wie, wiemy, że w teatrze często dekoracja gdzieś z kulis wyjeżdża, powiedzmy, prawda, oczywiście tutaj będzie dopełniona dekoracją wiszącą, ale, ale tak, że jakby to samo w sobie, wy, no myślę, że będzie bardzo fajna forma.
Ale czy faktycznie ta scena będzie cały czas po, taka pochyła?
Tak.
Tak?
Tak. Ale będzie można...
Także tancerze, szykujcie się.
Nie, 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 nie. Tancerze będą tańczyli w, na, na poziomie i na pewno... Ale będzie można...
Ale, ale, ale możemy zdradzić, co jest też, nie to, że, że, że co jest taką trudnością taką techniczną może być, ale pani choreograf powiedziała, że świetnie sobie z tym poradzi, że te, właśnie to wzgórze będzie pokryte trawą, a trawa ma pewien poślizg, więc też tak, więc
Ja nic nie zdradzam. Ja nic nie mówię. A trawa będzie, tak. Będzie trawa, oczywiście, no nie będzie to naturalna, bo nie będziemy wody używali, bo już szkoda. Wody do podlewania jest... Nie, ale będzie to rzeczywiście wzgórze pokryte trawą, dokładnie. Takie. Także myślę naprawdę, mam to w takiej przestrzeni gdzieś. Super.
Będzie ciekawie. Dziękuję wam bardzo, panowie.
Będzie ciekawe. Dzięki.
I zapraszam do siebie odtwórczynię głównych ról, czyli jako Chris Dorota Kowalewska, Magda Smuk, i jako Eni Alicja Piotrowska i Anita Steciuk. Chodźcie na chwilkę tutaj do mnie. A gdzie chcecie. Słuchajcie, jakie to uczucie pracować nad spektaklem, w którym większość ról głównych grają kobiety i w takiej silnej grupie? Jak się czujecie?
To ja zacznę. <laughs> Dla mnie osobiście, ponieważ wracam tu po kilkunastu latach, jest to wielkie wydarzenie. Jest, e, czuję walenie serca, tak. Ja, ja je czuję za każdym razem, kiedy spotykam się z dziewczynami, ponieważ nie widziałam ich kilkanaście lat. I to jakby prywatnie wielkie, wielkie emocje, wielkie wydarzenie, wielkie wzruszenie. A, a jeżeli chodzi o spektakl, to jest to y, rzadka dość okazja, kiedy na scenie spotyka się tyle bohaterek z ich życiorysami. To jest taki wachlarz e, portretów różnych. E, wiadomo, te dziewczyny się lubią mniej, bardziej, ale my pokazujemy, jak mimo wszystko, mimo różnych sytuacji, one się wspierają.
Kochają, e, rozwiązują pewne sytuacje, wzruszają. Tak, to są portrety kobiet, które mają wielkie emocje, pragnienia. E, mm, siłę, o tak, chciałam,
I wielką siłę razem, razem, wielką
No właśnie.
tak, siła kobiet.
siłę razem.
Tak.
Czujecie, tak, tę moc? Ma- macie tę moc?
Oj tak, oj tak.
To znaczy, yy, tak, yy, moc czujemy, natomiast yy, no, na pewno spotka się przy tej produkcji wiele bardzo silnych osobowości.
Absolutnie.
Ja nie mam złudzeń, będzie iskrzyć. <laughs> Już iskrzy. Natomiast mam nadzieję, że tu reżyser ogarnie to, a poza tym my naprawdę znamy się i lubimy już od tylu lat, że no fajnie jest, naprawdę.
Tak, damy, damy radę. Słuchajcie, a jeszcze chciałam się zapytać, ponieważ um, poruszane są w tym temacie trudne, w tym spektaklu trudne tematy, odejście najbliższej osoby, choroba i na dodatek jest to spektakl oparty na prawdziwej historii. Jakie to przed wami wyzwania aktorskie stawia?
Ja powiem z własnego doświadczenia, że obu tych uczuć straty i walki z ciężką chorobą przeżyłam, więc podejrzewam, że będę wykorzystywała swoje doświadczenie. Mówię za siebie. Myślę też o tym, że ten spektakl jest o pamięci. Jak zrobić, żeby zachować pamięć po tych, którzy odeszli, żeby ta śmierć nie poszła na marne. Jak sobie z tym radzić? Tak, to chyba o tym jest. Dlatego te kobiety się tak wspierają, żeby dać sobie nawzajem siłę, żeby mimo wszystko, mimo tragedii, która się nam wydarza, móc jakoś z uśmiechem dalej brnąć i osiągać kolejne cele.
Mhm. Dorotko, chciałabyś coś dodać jeszcze?
Nie, tak myślę nad pytaniem o wykorzystaniu aktorskim.
Mhm.
<laughs> To jest zawsze, to jest zawsze zaskoczeniem, bo tak naprawdę nie można tego wypracować, tak? To można tylko polegać na tym, na swoich emocjach, na tym, co czujesz w danym momencie i co się otworzy, które drzwiczki się otworzą i wtedy się idzie po prostu za tym. Ale myślę, że każdy z nas przeszedł takie doświadczenia, że stracił kogoś bliskiego i wiemy <clears throat> z własnego doświadczenia, z czym to się łączy. Natomiast myślę, że w tym spektaklu nie chodzi o ciężar, chodzi raczej o to, że mm, o słońce, o światło, o wzrost, o przeskoczenie trochę do wyższej świadomości nad śmiercią. Myślę, że chodzi też o to, że Społeczność kobiet, która tutaj jest dosyć liczna, jest silna, jest wspierająca, jest cudowna, współczująca, empatyczna i to chcemy przesłać w świat, tak? To chcemy po prostu puścić w publiczność, żebyście nie zapominali, że nie żyjecie sami, że macie wsparcie wśród innych ludzi i czerpcie z tego po prostu.
Pięknie powiedziane. Dziękuję wam, dziewczyny. Serdecznie. Właśnie, my z tym trudnym tematem będziemy się mierzyć na scenie, ale są wśród nas dwie wyjątkowe osoby, które zmierzyły się z tym tematem w rzeczywistości. Chodźcie tu do mnie, zapraszam do nas Olgę Łakomską, która wygrała z nowotworem krwi, oraz Katarzynę Szczukę, która była dawczynią szpiku. Możesz, jasne. Obie panie współpracują, no, współpracują po prostu w programie D K M S, brały udział. Proszę, weźcie sobie mikrofony. Olga, ty przeszłaś tę chorobę, a sama jesteś ratowniczką medyczną. Pewnego dnia potrzebowałaś ty tej pomocy, którą normalnie zawsze udzielałaś innym ludziom. Jak to było w twoim przypadku? Jak długo czekałaś na dawcę?
No, u mnie sytuacja była, mogę powiedzieć, że byłam szczęściarą, ponieważ uzyskałam dawcę po czterech miesiącach. Okazało się, że jest dwóch dawców. Jeden później okazał się, że nie do końca może mi pomóc. Natomiast mój da- moim dawcą był młody chłopak, dwudziestodwuletni z Niemiec. Niestety po czterech miesiącach miałam nawrót choroby. No i okazało się, że mój dawca po raz drugi był moim aniołem i zgodził się oddać mi mój komórki macierzyste, więc tak naprawdę podarował mi życie dwa razy. I tak naprawdę po pół roku miałam już przygotowanie do przeszczepu.
Mhm. Niesamowite, co za człowiek. Fantast- A poznałaś tego człowieka?
Jeszcze nie.
<laughs> Cudownie. Kasiu, a jak to było w twoim przypadku? Dostałaś telefon i od razu wiedziałaś, że tak, tak, zrobię to? Czy się czegoś obawiałaś może?
Znaczy ja nie miałam żadnych wątpliwości, żeby pomóc. No, moja historia działa się bardzo szybko, bo od momentu, kiedy zarejestrowałam się w bazie dawców, po trzech miesiącach już dostałam informację, że no, jest bliźniak, który potrzebuje pomocy. Więc moja odpowiedź była tak, pomogę bez wahania, bez sekundy, po prostu tutaj zawahania takiego. I po trzech latach miałam właśnie tą możliwość, żeby poznać swojego bliźniaka.
E, Powiem Państwu, że to było bardzo wzruszające spotkanie, ta wdzięczność rodziców, bo to był siedmioletni chłopiec, e, wdzięczność rodziców za pomoc, za to, że chłopiec dostał nowe życie, że rodzice mogą spędzać każdy dzień z tym chłopcem, każdą wolną chwilę. To było cudowne przeżycie i z perspektywy czasu, tak jak się zastanawiałam, po prostu zrobiłabym to jeszcze raz, bez wahania, bez zastanowienia. I też poprzez właśnie zarejestrowanie się do bazy dawców D K M S, do bazy dawców szpiku, dajemy właśnie szansę na takie nowe życie, taką szansę osobom, które tego najbardziej potrzebują. Tak jak Olga, tak jak właśnie mój brat bliźniak Marek. Tak naprawdę życie mamy tylko jedno i, i właśnie dzięki temu, dzięki takim osobom w bazie dawców no jest ta szansa, że dajemy radość innym.
Dzięki, to, to są przepiękne historie, brawo! To dla was te brawa. Trzeba też pamiętać o tym, co jest wyjątkowe.
Teraz, przepraszam, nawet teraz się wzruszam, kiedy o tym opowiadam, bo to jest naprawdę wzruszające i, i taka dla mnie osobiste przeżycie, bardzo wzruszające.
Proszę. Rozumiem. Niesamowite jest też to, że to nie jest tak jak z przeszczepami organów, czyli że pozbywamy się czegoś, tylko że ten szpik jest odnawialny i to właściwie nic nas nie kosztuje. Oddajesz coś, co potem się dalej produkuje w tobie, więc ludzie, róbcie to.